O nie, nie mam. Samochód. Przepraszam, nie mam. Samochód. Dobrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
No nie ma co. Nie? No.
Jest taki moment, są takie dni, że nawet łza inaczej lśni.
Skrycie otarta, sumienie plami,
Łzami dziewczynki z zapałkami.
Niepochylone plecy mieć wolą, litość za nisko, żeby się potknąć.
Łatwiej jest ranę opatrzyć solą,
niż sens cierpienia dotknąć. Cóż nam z kochania, jeśli jest próżne, żołnierza z ołowiu też serce boli. Dajmy mu miłość, a nie jałmużnę. Kolęda dobrych ludzi boli. Kolenda dobrych ludzi boli. Mamy dziś szansę zacząć od nowa. Gwiazda z Betlejem drogę podpowie, by nie wygrała śniegu królowa.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na Dzieciąteczku, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pasterza ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. A pokój na ziemi.
Wszystko zaczęło się tego dnia, kiedy dowiedziałam się, że jestem chora. Nagle poczułam się źle. Straciłam wszystkie siły i całą motywację do życia. Odechciało mi się robić cokolwiek, cokolwiek planować. Położono mnie w białym łóżku w białej piżamie. Każdego dnia czułam się coraz gorzej. Wiedziałam, że nie będę długo żyć, jeśli nie stanie się cud.
Cuda podobno się dzieją. Niedaleko w świecie i nie tylko w bajkach, ale na co dzień. W drobnych gestach, w ważnych słowach, w sercach ludzi. Doświadczając cudu, człowiek może wyleczyć się z najgorszej choroby. Może wyleczyć swoją duszę i serce z braku wiary. Tak kiedyś mówiła mi moja babcia. Wkrótce Boże Narodzenie. Czekam na cud, który mnie wyleczy i sprawi, że moje życie będzie znowu pełne życia.
Miejsca dla Ciebie w żadnej gospodzie. Narodziłeś się, Jezu, w ubóstwie i w głodzie. Nie było miejsca, odszedłeś jako Zbawiciel na ziemię. Wyrwałeś czarta niewoli, Adama plemię. Nie było miejsca, odszedłeś jako Zbawiciel na ziemię. Wyrwałeś czarta niewoli, Adama plemię. Nie było miejsca choć chciałeś ludzkość przytulić do łona. Z krzyża grzesznikom skrwawione ramiona. Nie było miejsca, podszedłeś ogień miłości zapalić przez mękę najdroższą, świat od zagłady wybawić. Nie było miejsca, podszedłeś ogień miłości zapalić przez mękę najdroższą, świat od zagłady wybawić.
Śliczna Panna syna kołysała z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko, wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu. Ogłoś w radości wielkie Sercu jemu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. A nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygaś świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki
Strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.